Dzień dobry, dzień dobry, witamy. Tak to dzisiaj dzionek zaczynamy. O, babkę z rana upiekłem. Wygląda całkiem nieźle, no jest inna foremka niż, niż używaliśmy w Korei. Ta jest duża, także babka wygląda trochę większa. Jest godzina dwunasta trzydzieści. Dobra, jadę ją zawieźć dla mojej mamy. Dla mojej mamy zawsze się podobała ta babka pomarańczowo-cytrynowa, co robiłem w Korei. To teraz w końcu będzie miała okazję ją spróbować. Zawiozę do mamy, niech spróbuje, jak będzie. Udało nam się o, pozyskać mikser. Mamy mały mikser. Teraz można kręcić i chleb, i ciasta. Elegancko, dobra. Dobra. Babka wyjeżdża. Muszę uważać na schody. Okej. No niestety nie mogę tego zanieść. Muszę poprosić o przyjażdżkę, bo deszcz pada. Pogoda jest trochę brzydka. Tak naprawdę. Także nie ma co chodzić. Nie ma tego jak zapakować czy coś. Trzeba zawieźć samochodem.
Jedź.
Dobra, misja zakończona. Dobra, misja wykończona. Teraz, teraz trochę śmieci trzeba powyrzucać z mieszkania, bo już się uzbierało. O, tutaj Lucy ostro. Gotowanko, o, koreański sosik z kapustką. Mom is very happy from the babka.
Okay.
Dobra. Lećmy, wyrzućmy śmieci z domu, bo wczoraj zapomniałem. O. O. Tutaj na nasze szczęście mieszkamy w takim centrum handlowym. Także chyba jedna z najlepszych lokalizacji we Włodawie, bo po prostu wszystko mamy pod nosem. Na dole jest restauracja, żeby zjeść. Obok jest Żabka, żeby coś kupić. Drugi budynek to wielki supermarket. Brak sąsiadów. Przy ulicy Wylotowej na Lublin. Chełm. Lokalizacja chyba najlepsza we Włodawie, jaką można by było mieć. O. A teraz śmigamy. Tu są nasze kontenery na śmieci. Opa, opa.
No dobra, no co tu więcej, życie się toczy. Nowy rok, styczeń trzeci. Tak to wygląda. Deszczowo, szaro, tak ładnie było. Biało, a nagle o, na drugi dzień nie ma nic. Wieje i pada. Ach, dobra. A w mieszkaniu zapach koreańskiego jedzenia. <laughs> No dobra, tyle to na razie, ne? A potem nie wiem, czy gdzieś wyjdziemy, coś zobaczyć, czy nie. No widzicie, pada deszcz, także nie ma gdzie wychodzić, co robić. Może coś się upiecze. Pomalutko dzionek dobiega do połowy dzionka, <laughs> bo się nie kończy, ale już jest ciemno, a jest dopiero druga godzina. No, coś w tym stylu. Dobra, czekam na Lucy. Lucy się ubiera. No bo co można robić w taką pogodę? Naprawdę podziwiam ludzi mieszkających w takich okolicach, bo można tu się naprawdę nabawić jakiejś depresji. Bo po prostu zobaczcie, godzina druga, ciemno, szaro, tak, tak właśnie jest. Dobra, ze względu na to, że nie ma co robić, to idziemy do sklepu. Tutaj mamy wielki supermarket od razu obok, hala obok. Kupimy jakieś składniki i zrobimy jakieś ciasto, albo ciastka, albo coś w tym stylu. <laughs> Lucy będzie teraz coś piekła. What you gonna bake?
I'm gonna bake some scones.
No, upieczemy jakieś skąsy. <laughs> Bo ja już ciasto pomarańczowo-czekoladowe skończyłem. Musi poleżeć jeszcze w lodówce. O, już można by było zacząć nawet kroić i jeść, ale ze względu na to, że babkę dzisiaj rano zrobiłem, to poczekamy z tym ciastem do jutra. Także, o. Widzicie? Czarne chmury nad miastem. Kurde, jasne. Czy chcę chleb? Nie, nie chcę chleba.
No?
No, kukurydza w puszce, tak?
Mm-hmm.
Znaleźliśmy taką mieszankę do keksów i wiórki kokosowe. Weźmiemy na wszelki wypadek, jakbyśmy zaplanowali jakieś ciastka, muffinki robić czy coś.
No other choice. Uh, I supposed to take this leek,
No.
this green onion.
No, no. Which we take last time?
Last time we didn't take purple here.
Really?
No.
Okej, weźmy jabłuszko. What? Four? Wezmę cztery jabłuszka.
Tak, trzeba wziąć wózek, bo się rozpędziliśmy, a zaczyna być za dużo rzeczy, żeby bez wózka tak śmigać.
And I don't know, Sri Lanka or which one can be better?
Which butter the best for the baking? No idea.
I don't know.
Masło z Łukowa.
And some bacon. Uh,
Nie.
bacon?
Nie, bacon.
Two?
O, no. pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt osiem. O, no i dobra. I zakupy zrobione. I zaczęło padać jeszcze bardziej. W ogóle ciemno już teraz. <laughs> Bardzo ciemno pomału. Jak na godzinę, nie wiem. What time is?
Now?
Nie.
Three o'clock?
No, trzecia. Kur. No nic, dobrze, że mamy piekarnik i mikser. To możemy sobie coś powypiekać. Jak nie ma tak bardzo dużo rzeczy do roboty w taką pogodę. <laughs> Bo jakby nie było pieca, to już w ogóle nawet piec by nie można było. No. Spoko. No dobra. I jesteśmy na miejscu. I co? Kuchnia posprzątana, ładnie wszystko pomyte, więc można piec ciasto dalej. <laughs> I jak ci idzie robienie skonsów?
Oh, without equipment. Very difficult.
Patrz, ale wymyślisz coś, nie?
Mm-hmm.
<laughs> Co to za skonsy?
Mm. It is corn with the cheddar cheese.
Mhm. Kukurydza z cheddarem. No dobra, czekamy, idzie robota. A tutaj moje ciasto czekoladowo-pomarańczowe w foremce, już gotowe do jedzenia, można je wyciągnąć i ciąć. No ale stoi, nie wiem, czy dzisiaj będziemy próbować, czy jutro, zobaczymy. Tutaj o, jeszcze ta zielona cebulka, widzę, się suszy, Lucy do skonsów robi takie, o.
Eleganckie. Ale to już zobaczymy jutro pewnie. No co, tyle. My tak sobie ten dzionek spędzimy. Pieczeniem, pieczeniem, pieczeniem. Nic poza tym. No bo nic innego nam nie pozostało. Musimy czekać. A podczas czekania możemy coś piec. <laughs> Powiedział mądrość. Dobra, narka. Widoczność dzisiaj bardzo niska. <laughs> Wręcz bym powiedział, że widoczność jest zaledwie na parę metrów. Naprawdę. No nie widać nic prawie.